Jak se wpiszesz w Google Elden Ring nightreign recenzja, to zobaczysz średnią ocen trzy zero. Najniższą w historii gier od From Software, stopień niższą od strawionego jadem, według mnie niezasłużonym, Dark Souls dwa. Powstaje więc legendarne pytanie: dlaczego? A dlatego, że oceniający Nightreigna dzielą się na dwie podstawowe grupy. Pierwsza to ludzie, którzy grali w tę grę i tutaj zdania są podzielone, choć głównie oscylujące od mających zastrzeżenia do usatysfakcjonowanych, a druga to...
Oszukali mnie.
No właśnie, ludzie ustosunkowani do tego tytułu w pewien określony sposób. No to co, będzie bełkot o Nightreignie i zjawiskach kręcących się wokół niego. Wyjaśnimy sobie kilka rzeczy, wysnujemy jakąś recenzję, wyklarujemy kontrowersje, w ogóle wszystko sobie wyjaśnimy, dlaczego koń biega, co to jest karminadel i po co to jest. Wszystkie odpowiedzi będą, także po tym odcinku będziesz już mógł tylko usiąść na szczycie góry i dać sobie spokój. Intro. Na wstępie dla tych, co nie wiedzą, dosłownie w dwóch zdaniach, czym jest nightreign. Jest to nowa gra od firmy From Software, twórców między innymi Dark Souls, korzystająca z usprawnionej oprawy audiowizualnej Elden Ringa, lecz wprowadzająca znacznie szybszą rozgrywkę sieciową do gry w trójkę lub solo. Duo zostanie dodane w tym roku, jedną z póki co sześciu dostępnych postaci. Jedna sesja trwa średnio pięćdziesiąt minut, jest podzielona na trzy dni i dwie noce, w trakcie których pokonujemy przeciwników, mini-bossów, zbieramy ekwipunek, uciekamy przed zwężającym się okręgiem nocy, podobnie jak w grach typu Battle Royale, jak na przykład P U B G, a na koniec walczymy po kolei z głównymi bossami, których jest osiem. Każda sesja to jeden główny boss. Dobra, to najpierw od razu bierzemy na trójząb tych ludzi, co nie grali i co oni w ogóle robią w sekcji oceniającej, co się dzieje. Więc tak, ogromna ilość graczy przyznaje Nightreignowi negatywne noty, ponieważ nie chcą Nightreigna. Są sfrustrowani faktem, że ta gra w ogóle powstała. Ale czemu? Ponieważ Elden Ring nightreign odchodzi od głównego rdzenia, jakim charakteryzowały się gry od Fromu, czyli rozgrywki dla pojedynczego gracza. Niektóre Souls-like'i oferują tryb P V P, inne dają możliwość wspólnego przejścia całej gry, ale z tych wszystkich kooperacyjnych i współzawodniczących trybów w tych grach korzysta ułamek promila fanów. Niemal każdy solsiarz leci samotnie, co jest integralną częścią tego doświadczenia. Powolna, ostrożna, płonąca ciekawością eksploracja nowej mapy, wielogodzinne treningi walk z cięższymi przeciwnikami, przerywane kawą, szlugami, diazepamem, medytacją czy też zwyczajnie głębszym oddechem. Kleju. Samotne odkrywanie miejscówek, omijanie pułapek, otwieranie skrótów, wnikliwa analiza buildu postaci, skrupulatny crafting, podchodzenie do nowych pomieszczeń z taką schizą, że najlepiej byśmy se te tarcze faktycznie w realu naciągnęli pod ryj, niewypowiedziana ulga z odkrycia kolejnego ogniska, przy którym możemy odnowić życie i estusy, epicka satysfakcja z pokonania bossa tylko własnymi siłami.
To są doświadczenia, jakie cenią sobie fani From Software i tego typu przeżyć chcieli od nowej produkcji. Tymczasem dostali grę, która nie tylko nie spełnia tych oczekiwań, ale w wielu aspektach działa wręcz przeciwnie. Nightreign generuje emocje z dwóch źródeł. Pierwsze to walki z bossami, czyli klasyczne soulsowe doświadczenie, z tą różnicą, że występują one o wiele częściej i nie jesteś sam. Drugie to nieustanna presja czasu i z tym źródłem wiąże się większość zaprzeczeń tradycyjnego doświadczenia gatunku. Nie ma czasu na ostrożność, dłuższe rozważanie nad doborem broni czy podziwianie widoków. Na nic nie ma czasu, oprócz kilku sekund na rozdzielenie łupu i dzikiego pędu z walki do walki. Do tego dochodzi kwestia innych graczy. Możesz śmigać solo i wtedy rozgrywka będzie bardziej dostosowana do tego trybu, ale to nie jest tytuł stworzony do takiego grania i teoretycznie będzie to nieporównywalnie mniej satysfakcjonująca sesja, chociaż tutaj zdania także są rozbieżne. Granie z losowo dobranymi sprzymierzeńcami, czyli tak zwanymi randomami, może okazać się w porządku, jak będziecie się jako tako zgrywać, a może być frustrującym bałaganem, który ci wytnie godzinę z życia i nikt ci tej godziny nie zwróci. Jak komu zależy na bardziej stabilnej współpracy, to wystarczy wbić na jakieś forum albo jeszcze prościej na jakiegokolwiek streama, gdzie ktoś gra w Nightreigna i ma jakąś tam widownię, gdzie bez większych problemów znajdziemy sobie kogoś do grania, ale come on, nie oszukujmy się, ilu ludzi ma dzisiaj taką motywację, by w coś zagrać, żeby podejmować się tak złożonych zadań? Jasne, że są tacy, co tak robią, ale ogólnie ludzie są niechętni do takich akcji. Pozostaje więc lecieć ze znajomymi i tutaj wśród mieszkańców naszego planetarnego psychiatryka często pojawia się poważny problem. Dla wielu z nas czasy M M O-sowych rajdów minęły bezpowrotnie. Ekipy się porozbijały, większość rozjechała się po świecie, każdy ma swoje życie, priorytety, seriale, dziewczyny, warcaby, babintony, nagie tańce w lesie z szyszką w dupie. Każdy ma swoją listę rzeczy, które czekają na obczajenie, ogranie, oczytanie i tak dalej. Znaleźć dwóch znajomych, którzy lubią Souls-like'i, kupią Nightreigna, synchronizują swój czas z tobą, tak by pokryły się wasze życiowe luki między spaniem, sraniem, pracą i innymi pierdołami, jednocześnie nakładając energię i chęci was wszystkich na to wyzwanie, to dla mnóstwa ludzi graniczy z niewykonalnością. Dla mnie akurat osobiście nie, no bo prowadząc ten kanał takie propozycje zalewają mnie niczym nasienie wujka po miesiącu rozstania, ale całkowicie rozumiem ludzi, którzy mają z tym kłopot, a nie widzi im się wyszukiwanie nowych internetowych znajomych na tyle, że wolą machnąć ręką na całą sprawę i zwyczajnie pograć w coś innego. A no i jest jeszcze jedna sprawa, pomniejsza, ale jednak także mająca w tym udział. Zapowiedź kolejnego nowego Souls-like'a od From Software, Duskbloods, który będzie wydany tylko na Nintendo Switcha dwa, czyli mówiąc wprost, strzał w mordę i kleisty har glutem w oczy fanów od Yamikugawy i jego ekipy z japonlandzkiej dzielnicy Chin.
Wszystkie wymienione od początku tej sekcji czynniki przekładają się na to, że starzy solsiarze są niezadowoleni, a jak wiemy, nic tak nie motywuje jak negatywne emocje, więc wylewają je z siebie w postaci wystawiania Nightreignowi negatywnych ocen. Poza wentylem emocjonalnym dla wielu z nich dochodzi jeszcze jedna kwestia. Wystawiając tej grze najniższą ocenę, mają nadzieję na to, że From Software weźmie to pod uwagę i zamiast inwestować w kolejne gry sieciowe, skupi się na nowym, tradycyjnym Souls-like'u. Chociaż w dzisiejszym świecie zero-jedynkowych parodii ludzkich umysłów, gdzie każdy albo coś kocha, albo tego nienawidzi, jest to rzadkość, to ciągle zdarzają się również słabsze noty Nightreigna wystawiane przez ludzi, którzy w niego grali i dają feedback w postaci konstruktywnej krytyki po to, by zwrócić uwagę na wady i w efekcie, aby gra została usprawniona. No i z tego wszystkiego ta średnia ocen trzy zero. Sumując ten dział, w dużej mierze wprowadza ona potencjalnych graczy w błąd, ponieważ pada tutaj mnóstwo osobistych problemów, niesnasek i oczekiwań przekładanych ponad samą produkcję. Szczególnie w przypadku tych, którzy nie doświadczyli jej na własnej skórze. A co ja myślę o Nightreignie? A w sumie mam to w dupie, ja chcę Elden Ringa dwa, Dark Souls cztery albo chociaż konkretny remaster, ale taki porządny Bloodborne'a na peceta. Albo jeszcze lepiej StarCrafta trzy, Warcrafta cztery i taki kibel, z którego za każdym razem jak spuszczasz wodę, to gra muzyczka i wylatuje hajs w postaci świeżo wydrukowanych banknotów po pięćset euro dolarów z moim ryjem nadrukowanym, bo w tym wyimaginowanym świecie jestem imperatorem i trzymam cały zarząd Blizzarda, Bethesdy i jeszcze paru innych korpobagien w lochu. A tak serio to po kolei. Grafika, czyli coś, do czego zrobiłem osobny, skazany na porażkę run solo, żeby się na spokojnie przyjrzeć, bo normalnie to w trakcie tej gry przyjrzeć to się powinieneś co najwyżej swojemu wykresowi E K G z Holtera, bo normalnie to emocje są dość intensywne, ale do tego wrócimy. Całość wygląda jak poprawiony Elden Ring. Muśnięty subtelniej rozproszonym efektem wolumetrycznych oparów, lepiej rozszczepiającego się światła, głębszych cieni, zredukowanej mdłości kolorów, teraz bardziej kontrastowych, z wyraźniej odcinającymi się cieniami, ale to wszystko są poprawki. Czysto graficznie nie ma tutaj nic, co cię wyjebie z gumowców. Za to w połączeniu tej grafiki ze stylem artystycznym pojawia się kilka perełek wizualnych. Z takich, co mi zapadły w pamięć, to przede wszystkim areny do walk z finalnymi bossami, które można by było zawalić asetami, ale From Software zdecydowało się na coś w ich starym stylu. Minimalizm dla kontrastu od gęstego świata i poczucia większej epickości walki. Jakieś płaskawe podłoże ciągnące się po horyzont, abstrakcyjne wzory atmosferyczne w tle nieba, czasem dynamicznie zmieniającego się w zależności od fazy walki, jakaś mozaika czegoś nieokreślonego w oddali i tyle. I ten minimalizm, tak przeze mnie doceniany w pierwszej odsłonie Dark Souls, robi tutaj robotę, tchnie duchem gatunku. Trochę jakbyśmy wrócili do Ashen Lake. No i ten nadchodzący krąg nocy. Normalnie jak się gra, to jak sobie wspomnieliśmy, nie ma czasu na takie dla większości zapewne pierdoły. Dla mnie akurat istotne aspekty, bo uwielbiam zawiesić oko na czymś satysfakcjonującym.
Jak staniesz gdzieś wyżej na klifie i patrzysz z góry na tę poszarpaną falę pochłaniającą świat, to robi to wrażenie. Ogólnie oprawa graficzna jest solidna i oszczędna, ale nie biedna, zbalansowana, co wiąże się z optymalizacją, ale do tego dojdziemy. Świat. Mapa jest podzielona na obszary, które zmieniają swoje miejsce i mogą, ale nie muszą się wygenerować, jak na przykład krater z lawą i całym systemem podziemnych przejść, określonych wrogów i tak dalej. Wprowadza to aspekt różnorodności sesji, ale nie na długo, bo po krótkim czasie powtarzalność jest widoczna. To są po prostu te same moduły, tylko gdzie indziej. Obóz, wieża, podziemia, las, zamek, pole. Czy to jest duży problem? To nie jest żaden problem, bo taka mapa w zupełności wystarcza. Ten system jej przemieszania i losowego dodawania odrębnych miejscówek jest ok, jeżeli ktoś nie ma panicznej awersji do powtarzalności. Odnośnie tej cechy świata weźmy pod uwagę, że powtarzalność w Nightreignie potrafi wytwarzać poczucie satysfakcji, ponieważ cały czas ścigamy się z czasem. A jak już mamy dokładnie poznany jakiś segment mapy, to lecimy przez niego zadowoleni z faktu, że nie marnujemy czasu na wyszukiwanie drogi. Ponownie zaprzeczenie gatunku i wylew niezrozumienia dla zwolenników tylko i wyłącznie tradycyjnych Souls-like'ów, ale tak to działa w Nightreignie. Samo przemierzanie świata dla mnie jako fana klasycznych gier od From Software jest przyjemną odskocznią od bazowej gry, ponieważ w oryginalnym Eldenie odczuwałem mapę jako nieco zbyt rozwleczoną i wielokrotnie irytowały mnie długie konne podróże czy serpentynowe poszukiwania lokacji związanej z kolejnym rozgrzebanym questem. Cenię sobie duże otwarte mapy i absolutnie nie jestem ich przeciwnikiem, ale konstrukcja Eldenowej podstawki pod względem eksploracji pozostawia sporo do życzenia. Tutaj lecimy przez gęsty świat i rzadko zdarzają się sytuacje, żebyśmy biegli dłużej niż trzydzieści sekund i nie dobiegli w tym czasie do czegokolwiek sensownego, co może pomóc nam rozwinąć postać. Wiem, że to brzmi jak stwierdzenie jakiegoś urodzonego w dwa tysiące dwudziestym Jena Sralfa, ale ja gram od ponad trzech dekad i aktualnie mam dość światów rozciągniętych w kosmos, gdzie patatajujesz przez piętnaście minut, żeby dopatatajować do lokacji, z której za chwilę musisz odpatatajować do kolejnej. Styknie mi chwilowo i pod względem latania po świecie na ten moment Nightreign daje mi więcej radości, bo jest zwięzły. Przy czym wcale ta mapa nie jest odczuwalna jako niewielka, na co mają wpływ te ogromne skoki na podniebnych dopalaczach i ptaki przy drzewach do latania, dzięki którym szybujemy przez dłuższy jak na Nightreigna czas i mamy wrażenie, że świat rozpościera się swoją wielkością, tym bardziej, że czujesz pod stopami te wszystkie miejscówki, które mijasz. Nie jest to wielkość typu tu pustynia, tam sawanna, gdzie nic nie ma, tylko faktycznie lecisz nad wieloma lokacjami do eksploracji i walki. I właśnie ta gęstość tych miejsc powoduje, że nawet jak furgasz osiem sekund na ptaku, to może to być odczuwalne jak podróż z prędkością dźwięku nad kilkoma miastami.
Dobra, to teraz kręgosłup całości. Walka. Cała rozgrywka opiera się na jak najszybszym dotarciu z jednego pola bitwy do drugiego, żeby jak najbardziej rozwinąć postać, znaleźć jak najlepszy ekwipunek i rozwinąć go jak najmocniej to możliwe w danym nam czasie. Tworzy to presję i ładuje nam stałym dopaminowym pobudzaczem od początku do końca sesji. Ja jestem dziad i normalnie nie lubię presji czasu, nie cierpię wręcz, ale tutaj to działa. Chce się to robić, bo progres jest silnie odczuwalny. Zdobywamy bronie, które mogą mieć swoje nałożone skille w podobny sposób jak na przykład Reduvia z Elden Ringa albo cokolwiek z zaimplementowanym popiołem wojny. Usprawniamy je za pomocą znalezionych kamieni, rozwijamy postać dwoma kliknięciami i lecimy dalej. Nasz bohater może stosować kilka rodzajów uników w zależności od tego, kim gramy. Czasami wchodzą takie zajebiście satysfakcjonujące szybsze uniki, jak wykonamy je w odpowiednim momencie. Stosujemy regularny atak, podstawową umiejętność klasową i tak zwanego ulta, czyli ostateczną umiejętność wybranego archetypu postaci, która ładuje się wolno, ale jak już tym dupniesz, to czujesz, że padło. Używanie zarówno tych ekstra skilli, jak i ultów jest niewymownie satysfakcjonujące. Każdy heros ma swoje zdolności i granie każdym z nich jest odmiennym doznaniem. U rdzenia takim samym, gdyż taka jest specyfika tego gatunku, ale poszczególne klasy szaleją wariacjami tego rdzenia, którym jest próba dopasowania ekwipunku do czekającego nas finalnego bossa. Jeżeli mrozi lodem, będziemy polować na cokolwiek, co da nam odporność na obrażenia od zimna lub ogólnie na te magiczne. Jeżeli zdaje się podatny na określony żywioł czy typ magii, to szukamy oręża mającego takową statystykę i tak dalej. Cel ten sam, ale pod względem dywersyfikacji postaci na klasy, ich poszczególnych umiejętności i pobocznych taktycznych opcji rozwoju jest bardzo dobrze. Przeciwnicy są różnorodni, od najsłabszych zombiaków przez minibossów, średnich bossów na koniec dnia, napaści, czyli otwierających się portali z wrogami, którzy potrafią nas zaskoczyć zarówno swoją siłą, ilością, jak i aparycją, po ostatecznych lordów nocy. I to właśnie ci ostateczni lordowie robią tutaj <laughs> największą robotę. Nie będę wam nic spoilerował, jeśli nie graliście. Starczy powiedzieć, że ci bossowie są epiccy. Jak to w Eldenie dziewięćdziesiąt dziewięć procent hitboxów jest bardzo dokładna, impact hity robią wrażenie, animacje płynne i przyjemne, tak nasze jak i przeciwników. Poziom trudności jest natomiast tylko kwestią treningu. Nie zrażajcie się, jeżeli na początku tak jak ja będziecie deptani przez wszystkich jak szmata do podłogi. Nightreign ma odczuwalny learning curve, czyli krzywą nauki. Nawet jeżeli będzie wam się zdawało, że utknęliście na pewnym etapie rozwoju, to po prostu kontynuujcie próby, a zobaczycie, że to znowu ruszy i będzie lepiej. No, jak się chce w to grać, to trzeba poćwiczyć, to nie jest niedzielny fabularny triple A do kepsa w drugiej ręce. Wymagane jest zaangażowanie świadomości w wysokim stopniu, co przekłada się na swoistą imersję takiej agresywnej sesji. Można się zatracić, zapomnieć o reszcie świata i przez to jeszcze bardziej chce się do tego wracać. Szybki progres, ostra jazda, dużo emocji, imponujący wrogowie, szalenie niebanalni bossowie, wszystko to generuje czynnik uzależniający.
Oprawa dźwiękowa. Bogatsza niż w klasycznym Eldenie, jest więcej wszystkiego, dźwięki siadają idealnie do wydarzeń na ekranie, w trakcie eksploracji przygrywają energetyczne ambientowe traki, podczas walk z bossami różnorodna muza dopasowana do walki, epicka, baśniowa, mroczna, tajemnicza, pod tym względem zajebiście. Interfejs czytelny, bugów nie uświadczyłem, sam zacząłem grać dość późno, bo życie. Słyszałem, że wcześniej były problemy między innymi z parkurem i namierzaniem przeciwników. W moim odczuciu sam parkur jest ok, momentami jakby brakuje tych punktów chwytu, ale nie jestem pewien, jak często wynika to z niedokładnie skorelowanych snap pointów do ruchów postaci, a jak często z tego, że po prostu popełniałem błąd niewłaściwie się ustawiając. Czytałem również, że trzeba było odznaczać i zaznaczać przeciwników na nowo i nie dało się przeskakiwać odznaczaniem jak w klasycznym Souls-like'u. W takim razie musiało to zostać spatchowane, bo nie miałem takich problemów. Lekki ruch myszką w lewo lub w prawo powodował, że oznaczenie natychmiast przechodziło na przeciwnika obok. Tak, gram na myszce i klawiaturze. Zostawcie mnie. Optymalizacja. Specyfikację mojego grata zostawiam w opisie, więc możecie sobie jakoś tam porównać do swojego. Na moim średnim kompie śmigało to bezproblemowo, nie uświadczyłem spadków poniżej pięćdziesięciu F P S-ów przy wysokich ustawieniach graficznych pod każdą opcją. Wady. Brak crossplayu. Jeżeli masz ziomka z Nightreignem, co gra na konsoli, a sam lecisz na pececie, to se razem nie pogracie, co jest kuriozalne w przypadku takiej gry. Brak voice chatu, więc chcąc się komunikować, musicie się znać i bawić w Discordy. Totalna padaka. Oczywiście najczęściej pada tutaj argument, że jest to decyzja dla dobra graczy nie chcących mieć do czynienia z wulgarnością. No to jest argument, z którym mierzymy się od czasów prebabilońskich. Zabierzmy wszystkim noże, bo żyją nożownicy, tak? Nie chce mi się nawet męczyć tematu tego idiotyzmu, powiem tylko tyle, każdy mógłby sobie kliknąć opcję wyciszenia takiego czatu, koniec. Wady tymczasowe. Brak opcji grania duo. From Software już zapowiedziało, że w tym roku taka możliwość zostanie wprowadzona. Cena na Steamie sto sześćdziesiąt dziewięć złotych wersja podstawowa, dwieście trzydzieści dziewięć złotych wersja deluxe zawierająca dodatek, który będzie dostępny w tym roku. Za wersję podstawową to jest uczciwa cena, adekwatna do jakości produkcji, za deluxe nie wiadomo, bo nikt poza tymi, którzy przy tym pracują, nie wie, jak rozbudowany będzie dodatek. Pytania, nadzieje i obawy. Z grami typu live service mamy w ostatnich latach paskudne doświadczenia, od niedowiezionych obiecanek po upadek na dno i zagłębianie się w odmęty mułu. Nightreign ze strony From Software jest otwarcie nazywany produkcją eksperymentalną. Oświadczają oni, że tytuł ma być rozwijany, ale oświadczać to ja się mogę wujkowi po przedawkowaniu. Co będzie, to czas pokaże. Jak będą go rozwijać, dodawać nowych przeciwników, nowe mapy, klasy, umiejętności, bronie i tak dalej, to regrywalność będzie, a jak nie będą, to nie będzie i tyle. Epilog.
Gdybym miał boską decyzyjność w tej sprawie, to czy osobiście chciałbym, żeby Nightreign zaistniał? Jeżeli wpłynie on na to, że jakikolwiek większy, pełnoprawny Souls-like od From Software w pierwszej kolejności dla pojedynczego gracza miałby przez niego nie powstać lub zostać przesunięty w premierze o więcej niż dwa lata, to wolałbym, żeby nie istniał. A jeśli nie, to cieszę się, że powstał. Elden Ring Nightreign to tytuł dający mnóstwo pozytywnych emocji z grania, przemieszanych oczywiście z frustracją porażki, ale ona jest nieuniknioną częścią osiągania stanów wyższej egzaltacji ze zwycięstwa i już lata temu przyjąłem tę frustrację jako część Dark Soulsowej drogi, która ostatecznie jest fenomenalną przygodą gamingową, nieporównywalną z niczym innym. Nightreign jest dla mnie częścią tej przygody, ale ze względu na swoją specyfikę nie ma on na mnie i nigdy mieć nie będzie takiego oddziaływania jak samotne przeżycia w pełnych soulsowych er pe gach. Nightreign to też zajebiste emocje, ale nie te, które są dla mnie najistotniejsze w tym gatunku, jednak mam nadzieję, że mimo to zdołałem obiektywnie uchwycić cały ten burdel. A koń biega, bo ma nogi, a karminadel to taki kotlet do jedzenia. Jeżeli nie podobał Ci się ten odcinek, to powiedz mi, misiu kolorowy, co mnie to obchodzi. Mi się podobała praca nad nim, a jak jeszcze komuś z Was się spodobał przy okazji efekt tej pracy, to wspaniale. Najcudowniej by było, jakbyście zostawili cokolwiek po sobie w tym kanale. Każdy like, strike, comment, sromen, dzwon, sron i suba zajuba coś daje i pomaga, bo przebija wielkie odpowiedzi przez YouTube'owe bagno. Dziękuję Wam za każde wsparcie i wielkie pozdro, mrocznicy.